Witam. Dziś w minutę zaprezentuję Wam serię gniazd teleinformatycznych Slim firmy Emiter. Seria Slim to rozwiązanie z serii certyfikowanej, dzięki czemu tory oparte o te gniazda kwalifikują się do dwudziestu pięciu lat gwarancji po spełnieniu odpowiednich warunków. Dzięki beznarzędziowej konstrukcji nie ma potrzeby stosowania noża krosowniczego, a sposób terminowania eliminuje ryzyko zwiększenia rozplotów żył w porównaniu z gniazdami narzędziowymi. Gniazdo jest montowane w adapterach keystone, a dzięki zminiaturyzowanym gabarytom można wykorzystać go praktycznie we wszystkich panelach modularnych i adapterach różnych producentów. Zarobienie kabla na gnieździe jest proste i zajmuje kilka minut, a parametry transmisyjne przewyższają wymagania normy E N pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt trzy w najnowszej wersji. Gniazda występują w kategoriach sześć i sześć A z ekranem lub bez. Są dostępne w dużej ilości. Zapraszamy do współpracy. Do zobaczenia.